Oczywiście wiedzieliśmy, przeciwko komu gramy. Wicemistrz Polski, uczestnik Ligi Mistrzów. Bardzo solidny zespół, ale podziękowałem chłopakom za tą postawę, że nie położyli się, nie żebili się do końca. I ci, którzy znają, to wiedzieli, w jakim zestawieniu bez kolowych potrafili zagrać. Oczywiście nie wszystko wychodziło, ale no, niestety trochę sytuacja kadrowa do tego doprowadziła. No i plus, jakby to nie było, to już ten maraton dobiegł końca, dwadzieścia trzy mecze, bo tak liczyliśmy, w tamtym sezonie my zagraliśmy dwadzieścia sześć meczów. Plus trzy mecze pucharowe to dwadzieścia dziewięć, teraz trzy i pół miesiąca dwadzieścia trzy. To naprawdę dużo i widać było, że już chłopaki zmęczeni, ale mówię, chwa-, chwała im za to, że dzisiaj dali z siebie wszystko, pokazali, że mają charakter, bili się do ostatniego, coś wychodziło, coś nie, ale widzimy też, nad czym musimy pracować. Dziękuję za to.
Chciałem pogratulować drużyna z Głogowa. Ja myś-, i, i wielka gratulacje dla, dla moja drużyna. Ja myślę, że nie jest łatwe wygrać tutaj i, i mamy trzy punkty i to jest najważniejsze.
Ja na pewno mógłbym powtórzyć wszystko to, co trener, ale wypada jeszcze jedynie podkreślić jeszcze raz, że naprawdę mimo tak okrojonego składu i tego, że były naprawdę przeróżne zestawienia dzisiaj w meczu, to walczyliśmy te sześćdziesiąt minut, każdy chciał się pokazać z dobrej strony, każdy też w tym ostatnim meczu w nowym roku dostał minuty, ci co grają więcej, mniej, po prostu każdy miał dzisiaj swój czas na boisku. Cieszymy się, że obeszło się bez większych kontuzji i, i najważniejsze, że w miarę w zdrowiu można teraz odpocząć i wrócić do pełni sił.
Bardzo się cieszymy, że wygraliśmy mecz. Cieszymy się z kolejnych trzech punktów. To, co sobie założyliśmy przed meczem, myślę, że w większości wykonaliśmy i jesteśmy z tego szczęśliwi. Teraz czeka nas bardzo ciężkie spotkanie w Kielcach i na tym się teraz skupiamy. Dziękuję.